Parę lat temu zachwycałem się książką Petera Ackroyda o Londynie. Teraz nakładem wydawnictwa Zysk i Spółka ukazała się jego biografia Wenecji. Książkę przełożył Tomasz Bieroń. Wenecja, miasto Tycjana, Tintoretta, Goldoniego, Vivaldiego, miasto, które swym tajemniczym urokiem przyciągało wielkich twórców z całego świata. Zrazu było to sto siedemnaście osobnych wysp, które pracowici ludzie połączyli z sobą. Wokół mokradła i woda, a więc położenie niezbyt korzystne, wymagające nieustannej walki z naturą. A zarazem położenie bezpieczne, bo jakiemu najeźdźcy chciałoby się przedzierać przez mokradła? Niewielu takich było. A jednak z geopolitycznego punktu widzenia rzecz skomplikowana, bo Wenecja była prowincją Bizancjum, ale jednocześnie musiała płacić trybut królowi frankońskiemu. Przebiegle lawirując między dwiema potęgami, między Zachodem a Wschodem, między katolikami a prawosławnymi, miasto wybiło się na potęgę. Nie miało ziemi uprawnej, zajmowało się produkcją szkła, tkanin, handlem morskim. Była niezmiernie bogata, ale cudzoziemcy narzekali na odrażające skąpstwo jej obywateli. Miasto pełne pięknych budowli z marmurowymi fasadami, ale za fasadami kryły się wnętrza zimne i brudne. Cenili sobie Wenecjanie honor, ale jak przypomina Ackroyd, znakiem honoru była tak zwana bella figura, a więc sztuka zachowywania pozorów. Najważniejsza była forma, a pod nią nadużycia, korupcja i zbrodnie. Miasto zajmujące się handlem było rzecz jasna otwarte na świat, inaczej się nie da. Ale biada cudzoziemcowi, który by o Wenecji mówił z lekceważeniem, takiego wyganiano z miasta, a niekiedy duszono w celach pałacu Dożów. Żyli Wenecjanie świadomie, ale też pod okiem bezlitosnej władzy, żyli w jednomyślności i solidarności. To zrozumiałe, bo duże przedsięwzięcia handlowe są zawsze projektami zbiorowymi, potrzebują udziałowców. Żyli więc solidarnie i w wielkim ścisku, bo ziemi mało, a ludzi dużo. W ścisku, który zachęca niekiedy do przyjaźni, ale częściej do sąsiedzkiej nienawiści. To też władze weneckie chętnie korzystały z usług donosicieli, a donosiciele chętnie pisali donosy. To miasto skłębionych sprzeczności, jak życie. Więc każdy, kto wpłynie ze słonecznej, wesołej i tłumnej Riva degli Schiavoni w Rio di Palazzo ku mostowi westchnień i trochę dalej, poczuje nagle groźne tchnienie. To odór śmierci, bo tam, gdzie życie, tam też nieuchronnie śmierć.